Mamy Festiwal Światła, czyli Cieplice świecą. E, trzy dni dla turystów, dla gości w ten ciężki zimowy czas wyjść z domu, poruszać się, wszystkim to dobrze zrobi.
To na razie to mi się podobał e, poka- pokaz laserów, tak? I tutaj jest wspaniale, jest fantastycznie. W ogóle jest bajkowo.
Wychodzimy od jakiegoś, o jakiejś sytuacji realnej, a żeby potem poprzez działania technologiczne, światło wejść w coś, co jest snem.
Pięknie jest, naprawdę jest pięknie, jest cudownie. Już tam byłam, w tamtym roku było super, a w tym roku jest jeszcze lepiej.
Tak jak w bajce, taki prezent otworzyć i mieć taką karetę w środku.
I tak powinno być na co dzień, że ten, ten teatr jest oświetlony, ten park jest tak oświetlony, no to było na pewno przyciągał turystów do Cieplic, do Jeleniej Góry.
A co widzieliśmy? Lasery?
Tak.
Kręcisz sobie takie fajne rzeczy?
Powiedz tak. Te światełka takie godne uwagi.
Pozytywnie wpływają bynajmniej na samopoczucie i na człowieka w okresie zimowym.
Lepsze niż gry komputerowe i telewizja.
W tym roku oprócz światła, oprócz spektakli, też zawody szalonych snowboardzistów.
Powiedz mi, czym się różni przejazd y, na czymś takim sztucznym w zasadzie od klasycznego przejazdu w górach?
To jest dużo większa adrenalina po prostu. Światła, ludzie, trybuny i ci ludzie, którzy fajnie jeżdżą, nie? A to jest najpiękniejsze.
Zawody mają luźną formułę jam session, zawodnicy jeżdżą w określonym czasie, muszą pokazać w tym czasie to, co potrafią.
Rozumiem, czyli liczy się najlepszy trik wykonany przez zawodnika.
Tak, tak, zawodnicy też obserwują siebie nawzajem, kto jakie triki w międzyczasie zrobił, jak widzą, że ktoś, ktoś ma aspiracje na podium i widzi, że konkurent zrobił coś lepszego, więc musi się wtedy spiąć. Zawodnicy są z całej Polski, ścisła czołówka, a są też nasi sąsiedzi z południowej granicy, Czesi, też ścisła czołówka, sami wymiatacze.